Witajcie kochani serdecznie, jesteśmy na bazie u Rafaela. Dwie osoby do oczyszczania. I no Faden.
Neun. Oh, egal.
Bo błaskotało w nos. Dobrze, dziewięć cywilizacji jest. Przygląda się, co się dzieje. Zapraszamy. Pierwsza jest Agnieszka, hasło Biel i Maciej, hasło Harley. Zapraszamy pierwszą Agnieszka i Simone przekazuje wizerunek tej osoby. A G N I E S Z K A.
A G N I E S Z K A. Okay. Gut, das ist ein gelb-grüner Planet.
E, B, żółto-zielona planeta się ukazała.
Da, da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Das ist positiv neutral.
Pozytywna, neutralna planeta.
Und von unserer Galaxis sind das dreizehn weiter.
trzynaście galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. To jest planeta, na której, która się ukazuje. Każda istota z, po powstaniu pierwszy raz doświadczała w ciele fizycznym.
Okay. Der Kristalltisch, der ist fast schon die Hälfte geschwächt.
Jest na stole kryształowym. No mocno zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty, zaczynają.
Okay, auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie mózgu, ściągnięty.
Der ist aktiv.
Aktywny.
Der hat wieder mit Stress und Problemen zusammen.
Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der ist nicht aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist ein ovaler Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Owalny chip ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und der macht einfach, dass sie sich sehr viel Gedanken um ihren inneren Kreis macht.
I ten program stwarza zmartwienia myśli, takie smutasy.
Dann ist ein sechseckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Sześciokątny chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein dreieckiger Chip, der ist auch nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty po lewej stronie mózgu, nie jest aktywny.
Dann ist ein runder Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt die Genetikfehler unterstützen.
Okrągły chip ściągnięty. Program zaczął się włączać i podtrzymuje zmiany genetyczne.
Auf, äh, dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt so eine Art Migräne verursachen.
Trójkąt ściągnięty. Program ruchomy ma i stwarza migreny.
Dann ist noch ein runder Chip da, der ist nicht aktiv und ein kleiner ovaler Chip, der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt Schlafstörungen verursachen.
Okrągły chip ściągnięty, nie jest aktywny. Mały owalny chip ściągnięty. Program zaczął się włączać i zakłóca sen.
Die Ohren, zwischen der Ohren ist ein dreieckiger Chip.
Między uszami trójkąt ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
In der rechten Augenhöhle ist ein ovaler Chip.
Owalny czyp z prawego oczodołu ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv und das soll halt die Augen schwächen.
Osłabia wzrok.
Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Zwischen den Wirbel im Nacken liegt ein quadratischer Chip.
Kwadratowy czyp z karku ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Auf der Schilddrüse liegt ein kleiner runder Chip.
Mały okrągły czyp z, no, z tarczycy ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Ähm, auf der linken Schulter liegt ein sechseckiger Chip.
Sześciokątny czyp z lewego ramienia ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die komplette Rückenmuskulatur
Aktywny. No, zakwasza całe muskuły na plecach i na karku.
Äh, relativ weit unten in der Wirbelsäule ist so ein länglich ovaler Chip.
E, e, owalny, długi czyp e, z końcówki kręgosłupa ściągnięty.
Der ist nicht aktiv, bis runter zu den Finger.
Nie jest aktywny.
Äh, am rechten Handgelenk liegt so ein Tierchen.
E, taki wężowaty stworek owinięty na prawym nadgarstku ściągają.
Das ist aktiv und es soll halt äh, das Gelenk schwächen.
Aktywny, e, te, te toksyny aktywne i osłabiały dłoń.
Raphael hat jetzt wieder so einen Handschuh angezogen.
Rafael założył taką e, rękawicę energetyczną do regeneracji.
Okay. Ähm, Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei.
Na sercu nie ma nic, na płucach nie ma nic, na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z żołądka ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und das soll dann halt, ähm, ja, so, dass er äh, das Hungergefühl nicht hat, verursachen.
No jak się włącza, to e, ten, jak się włącza, to ten program wyłącza odczucie głodu.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Äh, auf der linken Niere liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny czyp, czyp z lewej nerki ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Auf der Blase liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z pęcherza ściągnięty, aktywny i osłabia muskulaturę kierującą moczem.
Der ist aktiv und das soll halt die Muskulatur schwächen. Auf dem rechten Oberschenkel ist noch ein runder Chip.
Z prawego uda okrągły czyp ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Do stóp zjechali, nie ma nic. Rękawice ściąga energetyczną Rafael i przegląd dogłębny i jeszcze raz.
Okay, er hat nichts mehr gefunden, Raphael.
Nie ma nic.
Jetzt guckt nach der Aura.
Pościągane. Teraz jest aura sprawdzana.
Die Aura ist von innen mehr geschwächt wie von außen.
No od wewnątrz jest aura bardzo zniszczona. Znaczy się, że te chipy, programy istota przeniosła z poprzedniego życia.
Okay, jetzt ist sie wieder komplett die Aura.
I aura już jest zro- zrobiona na nowo poprzez złotą energię i ochrona planetarna obija tą istotę.
Jetzt hat sie ihren Planetenschutz. Ja, sie hat tränende Augen.
Siedzi na stole i ma łzy w oczach, jest bardzo wzruszona.
Vesus beruhigt sie gerade.
Wezus rozmawia, uspokaja.
Sie ist jetzt ruhig und man merkt einfach die positive Energie.
I taka pozytywna, pozytywna energia wypływa z tej istoty, jest spokojna.
Jetzt steht sie auf, bedankt sich bei allen.
Zeszła ze stołu, składa u wszystkich podziękowania.
Jetzt verabschiedet sie sich und
Żegna się i znika w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna istota uwolniona z programu. Bardzo ważne jest to. Po prostu męczą programy poprzez życia, nie życie, życia. Dobrze.
okay.
Zapraszamy następnego. Simone przekazuje Maciej. M A C I E J.
M A C I E J, okay. Äh, das ist ein grün-brauner Planet.
Zielono-brązowa planeta się ukazała.
Das ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Da ist wieder alles vorhanden, positiv.
Tam wszystko jest pozytywne, negatywne, e, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind das zehn weiter.
Dziesięć galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej.
Okay.
Jest na stole kryształowym.
Der Kristalltisch, der ist ein bisschen mehr wie ein Viertelsgeschwächt.
No, podniszczona mocniej. Ochrona planetarna spłynęła do kryształu z tej istoty.
Okay, auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip z prawej strony mózgu ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an. Der hat mit Stress ein Problem zu tun.
Program ruchomy ma. Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein quadratischer, der ist auch nicht aktiv.
Kwadratowy chip nie jest aktywny.
Und ein ovaler, der ist aktiv und der soll die Genetikfehler unterstützen.
Owalny chip aktywny. Podtrzymuje zmiany genetyczne.
Auf der anderen Seite ist ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip po lewej stronie mózgu ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt die Schmerzen verstärken.
Owalny chip ściągnięty. Program ruchomy ma i wzmacnia bóle cielesne.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist noch so eine Art wie so eine Flasche da ein Chip, der ist auch nicht aktiv.
I w kształcie buteleczki chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Und noch ein dreieckiger, der ist auch nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Też nieaktywny.
Die Ohren sind frei, die Augen sind frei.
Na uszach nie ma nic. Na oczach nie ma nic.
Auf Gaumen im Mund liegt noch ein runder Chip.
Okrągły chip z jamy ustnej ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll das Immunsystem schwächen.
Aktywny. Osłabia system immunologiczny.
Zwischen der Wirbel im Nacken ist noch ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ähm, auf der linken Schulter ist ein quadratischer Chip,
Kwadratowy chip z lewego ramienia ściągnięty.
der ist aktiv und das soll halt vom Nacken bis runter zum Steiß die Muskulatur verspannen.
Aktywny. No i zakwasza muskulaturę na plecach.
Okay, gut. Bis runter zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic.
Auf dem Herzen liegt ein kleiner runder Chip.
Mały okrągły chip serca ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Äh, Lunge, da liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z płuc ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist auch nicht aktiv. Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Äh, auf dem Magen liegt ein runder Chip.
Okrągły chip żołądka ściągnięty, aktywny i zakłóca pracę żołądka.
Der ist aktiv und das soll halt die Verdauung stören. Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Nieren sind frei.
Na nerkach nie ma nic.
Blase ist frei.
Na pęcherzu nie ma nic.
Auf der Prostata liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prostaty ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt dann die Funktion stören.
Program zaczął się włączać i zakłóca funkcję prostaty ten program.
Hm, Hoden sind frei.
Na organach męskich nie ma nic.
Äh, in der linken Hüfte ist noch ein ovaler Chip.
Owalny chip w lewym biodrze ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Oberschenkel sind frei.
Na udach nie ma nic.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Äh, auf der rechten Fußsohle ist noch ein runder Chip.
Okrągły chip z prawej stopy ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Gut, Raphael schaut nochmal drüber.
I Rafael przegląd dokładny jeszcze raz robi.
Er hat nichts mehr gefunden.
Nie ma nic, pościągane. I teraz aura jest sprawdzana.
Gut, Aura. Die Aura ist von innen und außen gleich geschwächt.
Z obydwu stron aura jest bardzo zniszczona. Złota energia odnawia całkowicie całą aurę.
Okay, gut, jetzt ist wieder komplett die Aura.
Zrobione. I ochrona planetarna owija tą istotę.
Jetzt kriegt sie ihren Planetenschutz.
Zobaczymy teraz bez programów.
Er ist total hippelig.
Jest bardzo taki podniecony, yy, no,
<laughs> Äh, total halt nervös.
nerwowy jest.
Ja, und jetzt Vesus beruhigt ihn gerade. Ja.
Bezus rozmawia z nim, przekazuje informacje, uspokaja.
Ja. Und jetzt steht er auf, ist ruhig, bedankt sich bei allen.
Zszedł ze stołu, jest spokojny. U wszystkich składa podziękowania.
Ja, und jetzt verabschiedet er sich und er geht zum Portal.
Żegna się i znika w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna osoba otrzymała pomoc. Uwolniona z programu. Zostańcie zdrowi, kochani. Namaste.